Witajcie rodacy! Szukacie w dobrej cenie przenośnego monitora? Arzopa ze swoim modelem A1 to może być ciekawa opcja. Oto test. Front opakowania wygląda właśnie tak, czyli minimalistycznie. Z tyłu czy z boku producent również poskąpił z detalami technicznymi. Sam sprzęt natomiast jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu. Mocny plastik otula zawartość. W środku dostaliśmy przewód USB-C do C do łączności z np. monitorem. Jest USB-C do A i nie zabrakło oczywiście kabelka HDMI do mini HDMI, więc i bezpośrednio do każdej konsoli można go użyć. Ostatnie co mamy to instrukcja obsługi, również w języku polskim, jako że mamy swojego importera. Tak wygląda A1 od razu po wyjęciu. Jest to niemal 16-calowy monitor, a jego wagę bym określił jako ultra lekką, a detale wyświetlam Wam na ekranie. Obudowa wykonana z dobrego jakościowo aluminium plus plastiku, a spasowanie całości jest wzorowe. W tej cenie naprawdę miłe zaskoczenie. Patrząc od tyłu mamy zaledwie wlepkę producenta po prawej, no i aluminiową stopkę po lewej, więc ekran może nam niemal pionowo samodzielnie stać. Jak spojrzymy jeszcze od dołu, to zobaczymy przeciwpoślizgowe elementy i te dobrze sobie radzą, by ekran nam się nie przesuwał. Po lewej i prawej producent umieścił jednowatowe głośniki. Te są raczej przeciętne, ale na pewno lepsze takie niż żadne. Sterowanie i porty mamy na lewej ściance. Tu szanuję zadanie aluminiowych przycisków, jak i dwóch portów USB. Generalnie Arzopę możemy podpiąć dosłownie do każdego źródła. Najważniejsze to oczywiście jego detale techniczne. Producent mówi o 300 nitach jasności, a mój egzemplarz jest nieco lepszy, bo generuje 350. Podobnie ma się sprawa z kontrastem. Na papierze 1200 do 1, a u mnie 1250. Tak więc nieco lepiej niż deklaruje producent. Niestety w przypadku wyświetlanych kolorów mamy zaledwie pokrycie barw na poziomie 45% NTSC czy 60% sRGB. Tak więc jeżeli jesteście grafikami i zależy Wam na idealnie odwzorowanych kolorach, no to ten monitor zdecydowanie dla Was nie jest. Natomiast jeżeli lubicie pograć, to fajnie, że odświeżanie jest już nieco płynniejsze, bo 60 Hz, no i ogólnie sama jakość i ostrość panelu naprawdę daje radę. Tutaj mamy prawdziwe Full HD, a nie żadne rozciągnięte. Podczas grania nie zauważyłem żadnych artefaktów czy przycięć. Przeglądanie Face'a bądź internetów także jest komfortowe. Producent mówi, że to monitor podróżny i generalnie do takiego zastosowania to świetna opcja. Na Allegro widzę go za 450 zł, a na stronie producenta jest obniżka o dodatkowe 50 PLN.
W tej cenie jest to naprawdę udany produkt, kontrast, jasność, no i oczywiście ostrość każdy doceni. Jedynie do pracy, gdy macie styczność z kolorami, no to bym nie polecał. Jednak do każdego innego zastosowania, jako taki dodatkowy panel czy powiększenie ekranu smartfona, to zdecydowanie solidna opcja, a do tego ultra lekka. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!